Witam zdrowo i finansowo, Hydraulik Finansowy, kolejny odcinek Ekspresu Codziennego i dzisiejsze pytanie brzmi, ile nieprzewidzianego? No to skoro coś jest nieprzewidziane, to jak to przewidzieć, ile tego ma być? I to jest właśnie pytanie, nad którym się dzisiaj będziemy zastanawiać. Te pytania to nic innego, jak tylko dalsze komentarze do mojej książki, którą napisałem, Hydraulik Finansowy. W tej książce omawiam lepsze sposoby zarządzania finansami osobistymi. Podtytuł książki brzmi: jak skutecznie uszczelniać i zwielokrotniać domowy budżet, czyli co zrobić, żeby było więcej. W opisie do filmu jest link, jak się na niego kliknie, to wchodzimy na stronę z książką. Tu są dodatkowe informacje, są tam jeszcze przeze mnie zrobione informacje o autorze, także o książce, także można to wszystko sobie tutaj znaleźć. A cała ta książka jest nowym podręcznikiem elektronicznym, ponieważ jest to drugie wydanie. Ma linki, które poszerzają informacje, odwołują się do dalszych informacji związanych z internetem, które można tam znaleźć i na podstawie tej książki telewizja TVT Rybnik przygotowała programy dotyczące właśnie lepszego zarządzania finansami. Pod tym samym tytułem pierwszy sezon trwa, drugi już zaczynamy realizować, a tak wygląda czołówka programu. Ile nieprzewidzianego? Cóż to jest to nieprzewidziane i dlaczego trzeba o tym nieprzewidzianym myśleć i w jaki sposób ma to związek z naszymi finansami osobistymi? Na pewno każdy z nas ma już w głowie takie pojęcie, słyszał, widział albo może sam przeżył taką sytuację, że pojawiły się nieprzewidziane koszty. No i teraz będzie pewna sprzeczność, taki oksymoron językowy, czyli coś, co się ze sobą jakby wzajemnie wyklucza, a jednak da się to zrobić. Otóż nieprzewidziane należy przewidzieć. Wiem, że to może śmiesznie brzmi, ale taki jest sens całego działania lepszego zarządzania finansami osobistymi. Chodzi o to, żeby taniej, łatwiej i lepiej realizować swoje cele finansowe mniejszym nakładem, niższym kosztem, żeby to było po prostu łatwiej i prościej. I dlatego należy pewne nieprzewidziane rzeczy przewidzieć. Ponieważ wydaje się to może nadal jeszcze takie śmieszne, no to popatrzmy. Jak działa na przykład zakład ubezpieczeniowy. On też nie wie, kiedy kto umrze, jeżeli to jest zakład ubezpieczeń na życie, albo jeżeli to jest zakład ubezpieczeń rzeczowych, kiedy komuś zostanie spalony na przykład dom, albo kiedy zostanie okradziony, albo kiedy powódź go zaleje. Tego nie wiadomo. Być może nigdy, ale statystycznie da się takie rzeczy przeliczyć. No i teraz Są takie rzeczy, które rzeczywiście da się statystycznie przeliczyć, na które również są produkty finansowe, między innymi ubezpieczenia. Ale są takie, których się nie da ubezpieczyć, a da się statystycznie przeliczyć. Są takie rzeczy, o których wiadomo, że się zepsują, że się zniszczą, że będą potrzebne, a nie można tego ubezpieczyć. Na przykład możesz ubezpieczyć swój samochód przed kradzieżą, możesz mieć również ubezpieczenie autokasko, jeżeli coś się stanie, ale jeżeli zajedziesz silnik, no to żadne ubezpieczenie tego nie pokryje. Jeżeli na przykład stanie się coś, co wiesz, co będzie no tak zupełnie niezwiązane z ubezpieczeniem, a w każdym takim dokumencie finansowym jest wyraźnie opisane, jakie ryzyko jest wzięte pod uwagę, więc jeżeli się znajdzie coś, co nie jest ubezpieczone, to nikt ci pieniędzy nie da. I takich rzeczy jest mnóstwo w twoim codziennym życiu. Jeżeli się zastanowisz nad tym, co dzisiaj się przydarza, co ci się przytrafia, to możesz łatwo powiedzieć. Ja zrobię przykład na sobie. O, mam coś takiego, to się nazywa okulary. Takie stare powiedzenie optyków jest takie, że jak masz jedną parę okularów, to nie masz żadnej, bo ona ci się zepsuje akurat wtedy, kiedy będzie potrzebna, czyli kiedy musisz coś robić, raptem padną, szkło pęknie albo rozbije ci się ten nosek tutaj, będziesz miała, albo miał dwie części i się nic nie da zrobić. No i teraz w jaki sposób należy sobie z takimi problemami radzić? To jest właśnie myślenie o tym, co jest nieprzewidziane i ile tego nieprzewidzianego ma być. Żeby ustalić dokładnie, ile nieprzewidzianego ma być, musisz zrobić jedną ważną rzecz. Musisz zastanowić się, co w twoim życiu jest istotne i dokonać analizy tego, co ci jest potrzebne. No wiesz już, że w moim przypadku nieprzewidziane są na przykład okulary. Ale znam też takie panie, które na przykład robią następującą rzecz. Jak wiadomo, kobiety zwracają szczególną uwagę na ubranie, mężczyźni to tam raczej mniej. Ważne, żeby wygodne było, czy się wygląda tak, czy inaczej, to mniej istotne, mam się w tym dobrze czuć, no ale panie chcą ładnie wyglądać. No i teraz co robią niektóre panie? Jeżeli coś jest rzeczywiście ładne i dobrze się w tym czują i chcą to mieć dłużej, kupują od razu dwie takie same rzeczy. Dwie bluzki, dwa swetry, dwie pary spodni, dwie spódnice. Znosi się jedna, mają drugą, dokładnie ta sama, jak należy. Nie wszystkie panie tak robią, bo kobiety też bardzo często zwracają na modę, trendy i muszą mieć ciągle coś nowego, ale jeżeli ktoś coś lubi, no to tak robi i to w ten sposób funkcjonuje i tak ma być. W przypadku okularów to jest oczywiste również z takiego powodu, że te konstrukcje mają bardzo ciekawe elementy. Tu są śrubki, tu są noski, tu są śrubki, tu są śrubki. Jak to się połamie, to to szkło nie będzie pasowało do innych okularów. Więc jeżeli się kupi dwie takie same oprawki I oprawka się połamie, to można nawet samemu szkło przełożyć do drugiej. Ale to oznacza, że właśnie myślisz o tym nieprzewidzianym i w tym twoim kontinuum działań zastanawiasz się, co dla ciebie może być ważne i jakie rzeczy powinny być zrobione. Przykład z okularami jest stosunkowo prosty, przejdźmy do innych przykładów. Co w twoim życiu może być takiego ważnego, co jest dla ciebie istotne i ważne, a czego się nie da ubezpieczyć? Na pewno nie da się ubezpieczyć takiego sprzętu domowego. Oczywiście niektóre rzeczy już można czasami, ale jak się temu przyjrzeć, to trzeba to też policzyć. Nie zawsze jest to sensowne, bo jak się coś kupuje, to można sobie kupić ubezpieczenie danego sprzętu, ale jeżeli ubezpieczenie danego sprzętu kosztuje cię w ciągu 5 czy 6 lat 40-50% nowego produktu, no to warto się zastanawiać nad tym, czy to rzeczywiście jest dobre. W przypadku firm, leasingu również jakichś przedmiotów może mieć to sens, ale w życiu takim prywatnym nie zawsze. Więc co teraz? Twoja pralka dokona żywota. Prędzej czy później i to jest tak, że w dzisiejszych czasach są specjalne chipy albo specjalne mechanizmy, które muszą psuć produkty, ponieważ bardziej się opłaca produkować nowe niż naprawiać stare. I to wygląda tak, jeżeli zatrzeć się bęben w pralce, pralka kosztuje 1100 zł, wymiana bębna 950, wybieraj. No to każdy powie, no to dołożę jeszcze te 200 czy 150 zł i kupię nowy produkt. No tak to działa. Jest cały przemysł, który polega właśnie na psuciu urządzeń wymyślanych przez inżynierów. Chodzi o to, żeby to nie przetrwało zbytnio długo poza okres gwarancji, a więc ma się zepsuć i musisz kupować nowe. Dotyczy to drukarek, które mają też chipy włożone, one się muszą zepsuć, przestać działać. Ma to być niekompatybilne i nie funkcjonować. I teraz na czym polega to nieprzewidziane? Ty musisz samemu zobaczyć, co jest w twoim życiu ważne. Musisz to sobie poskładać razem, spisać i mieć taką listę rzeczy, które są istotne i ważne. I wiedząc o tym, że to się zepsuje prędzej czy później, już dzisiaj myśleć o tym, jak to sfinansować. Jeżeli to będziesz robić, to będzie bardzo ciekawy efekt, ponieważ podam to na przykładzie <clears throat> tej pralki, bo ona jest tutaj takim fajnym elementem. Przeciętna pralka żyje 5, 6, 7 lat, 8, no mniej więcej tyle. Wyobraźmy sobie, że pralka żyje 7 lat, to już i tak jest poza gwarancją, bo na dobrą sprawę 5. No ale załóżmy, że 7 lat żyje pralka. Załóżmy, że masz dzisiaj lat 30 i będziesz żyć, tak oblicza się to zwykle w przypadku różnego rodzaju planów finansowych, że klient żyje do 85 roku życia. No to jeżeli masz dzisiaj 30, to masz jeszcze 55 lat. No to teraz jak to przełożyć na te przewidywania? Jeżeli podzielimy 55 na 7, bo to jest wiek życia takiej pralki, no to ci wychodzi 7,8, 8 pralek jeszcze w życiu musisz zajechać, tak? Przeżyjesz 8 pralek, a prawdopodobnie w wieku 70 lat też chcesz chodzić w czystym ubraniu. Co z tego wynika dla ciebie? Bardzo prosta rzecz. Jeżeli pomyślisz o pralce, którą chcesz mieć za 45 lat od dzisiaj na przykład, czyli za Ustawimy sobie tutaj 12 miesięcy w roku, 45 lat, no to mamy tutaj informację taką, że jest to 540 miesięcy. Jeżeli przyjmiemy prosty sposób, przyjmę taki prosty do liczenia 10% stopę zwrotu jakiegoś produktu i zaczynamy od zera, a chcemy mieć kwotę 1200 zł. Pomijam też inflację, żeby nie było to zbyt trudne, bo jak się uwzględni za dużo rzeczy, to trudno jest to przeliczać, ale jeżeli to policzymy w ten sposób, no to 11 groszy kosztuje cię taki wysiłek przez te 45 lat razy teraz ilość płatności, czyli razy 540, no to mamy 61 zł. 61 zł wydasz z własnej kieszeni, reszta to jest procent składany. I jeżeli pralkę, która kosztuje 1200 zł, kupujesz za 61 zł, to popatrz, za jaką cenę ją kupujesz. Jeżeli podzielimy to przez 1200, no to mamy mniej więcej wartość 5%, tak? 5%. Kupujesz pralkę za 5% ceny. A o czym mówimy w hydrauliku? Ano o tym, że masz uszczelniać budżet i realizować swoje cele taniej i lepiej, czyli co zrobić, żeby skutecznie uszczelniać i zwielokrotniać domowy budżet. Więc jeżeli możesz swój cel, przyszłą pralkę mieć za 60 zł, a nie za 1200, to warto pomyśleć o tej linii życia i o tym, jak to zrobić. To jest właśnie to nieprzewidywalne i to, co należy oszacować i przewidzieć. Ile tego nieprzewidywalnego? To zależy od twojego stylu życia, od produktów, którymi się otaczasz, od przedmiotów, od ich ceny, od tego, co ci jest niezbędne. W przypadku okularów to jasne, w przypadku pralki no chyba też jasne, a inne rzeczy zależą tylko i wyłącznie od ciebie. Niestety mój czas inspiracji się skończył, no to pozdrawiam serdecznie, puszczam czołówkę i do zobaczenia.